Co za beznadziejny team. No kurka, spotuj, człowieku. No i znowu nie mamy szybkich pojazdów. Kurka, takie jakieś tymi szybkimi pojazdami ćwoki grają, nie rozumiem. Gościu się sam zabił przed chwilą. W ścianę pieprznął baranem i się zabił, no. I teraz znowu tymi molochami musi. No kurka, jadą na przepychacz od razu i giną tymi szybkimi pojazdami. Kurka, burza, sróża jeszcze. Nie no, rykoszet, ja Jak ta gra mnie wnerwia. O, już, już. <laughs> Kurwa. Bez kitu, debil robił tą miejscówkę. Po prostu debil zrobił ten wjazd tam. Bez kitu, koleś, który to zaprojektował, jest naprawdę debilem, no. No kurka, miejscówkę zaprojektował, że dookoła na całą mapkę jest ostrzał, oprócz tego gardła wąskiego tam przy tym. A! No jeszcze go nie rozwalili? Och, kurka, no nie wierzę, no. No koleś z boku do niego strzela i nie może go rozwalić? To jest jakiś żart po prostu. Nie no, na tygryska. Kurka, musiało mi pieprznąć baboctwo. Co za kurwa. Ja pierdzielę już te pieprzone baboki. Ja pieprzę. No jak niecelne działo, masakra. Po prostu masakra. Tak niecelne działo. Tygrys to przecież w punkt walił zawsze. Nasi stoją na dole. No kurka, widzą, że flaga jest tutaj. Pojechali na dół, sobie tam stoją. 8 czołgów. To jest jakiś żart po prostu. Co za beznadziejny team, bez kitu. No kurka, na dole stoją. Czy my nie mamy artylerii? Przecież gościu stoi, kurka wodna, no. Wyjechał na mnie. Kurka i nikt mu nic nie zrobił, no nie wierzę.
No szkur... Pieprzony babok musi we mnie nawalać. No kurka, niech się ruszy ta moja drużyna, no. Stoją w lesie poważnie? Kurka, stoją w lesie. No kurka, ja im będę spotował? Co za jajca. Ja pierdzielę, bez kitu, aż mi się odechciewa w to grać. No kurka, ja mam im spotować, no. Nie trafiłem w pancerz, no pięknie. Ciągle mam spota na 100%. Co za beznadziejny team. No kurka, spotuj, człowieku. Dobra, nic nie zrobię w tej bitwie, widzę już. Ja pierdzielę, gościu lightem tu gdzieś w krzaku stoi na 100%. A tam dupa. Tu gdzieś stoi gościu lightem, tu w tym rejonie. Ale nie ma komu wyspotować. O, już, no i tu jest. Kurde. Ja cię,
To musiał poczuć. Wynośmy się stąd.
pieprzony babok. Nie no, kurka, nie przebiłem. Ja pieprzę, jeszcze przegramy tą bitwę, nie wierzę. To jest po prostu niemożliwe, że my przegramy tą bitwę, no. Pierwsza bitwa, już jestem wnerwiony. Powiedzcie mi, jaka inna gra zapewni coś takiego? Nie trafi. Dobrze, trafił. O kurka. Jaka inna gra zapewni wnerw już od pierwszych 5 minut, no. Ale mi kurka pieprznął, gościu. Nie no, kurka, nikt go nie może trafić?
Czym oni strzelają po 58 obrażenia? Nie, no to jest żart. To jest bez kitu żart. Kurka, co za ślepaki, no. Jedzie, no nareszcie. Górka padła, to ruszył, nie? To jest zawsze. Padnie górka. Dobra, żyje. No szkurka! Co za jajca. Nic nie trafię. No niech ktoś strzela z tej bazy. No ja pierdzielę, no. Co za kurka. Dziadostwo. Kurka, 6 życia mu zostało. No, zabieraj się. Trzeba było kurka jechać szybciej, a nie. Ten dopiero tu jest. Bo zobaczył mały czołg na przedpolu i musiał strzelać w ten czołg. Jeszcze mogę się założyć, że kurka nie. Idealna mapa dla M6. Na górce M6 tutaj jest OP totalnie. Przy takim losowaniu. To się kurka zatrzymał w bazie i stał i strzelał. 10 stopni opuszczania działa. Fajnie odbijająca wieża. Kurde, czego chcieć więcej? Plus malinówka. Nic więcej i jeszcze losowanie na topie. Nic więcej nie trzeba chcieć. No i najgorsze miejsce do stania, czyli tu. Najgorsze.
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie.